No strzelaj we mnie! Fuck. Brr.
Oła!
Żartowałem.
No, żartowałem, całe HP prawie mi zabrał. Żartowałem.
Tak? A ile masz? Brr.
W powietrzu.
Siemano, ja jestem Polski Ninja, jest ze mną dzisiaj.
CD, siemano.
Siemano. O, dzięki za broń. Stary, nie wiedziałem, że mi przyniesiesz taki prezent. Na rozpoczęcie. Dzięki. Przyda mi się na pewno.
Proszę bardzo, nie no, przecież nie. Taki zarąbista broń, taki zarąbista broń. <laughs>
<laughs> Lol. Lol.
Taki zarąbista broń.
Ptaki zarąbista broń. Pamiętaj, na którego bombside'a chodzimy.
No wszystko mówi.
Dyry, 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 dyry. Masz jaką lepszą? O, masz jaka, dzięki. OMFG. Pamiętaj, że tylko na tego bombside'a.
Spoko. To jest długa.
O mój Boże. Spać mi się chce. Jaki aimbot, widzieliście headshot przez...
Tego.
Stary, nie, teraz cię zjadę. Zjem cię.
To mi powie smacznego. Ninja.
Co?
Powiedz mi smacznego.
Tak. <laughs> To miałem. Nie. Dobra. <laughs> O, F, G, G, F, G, G.
M, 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 M. Aha, nie no, spoko. OMFG. Ile miałeś HP?
60. <laughs> Lama. Dobra. A jeszcze tylko 10 odznaków i następna ranga.
Wow! Wow, zabiłeś mnie, brawo! Teraz mnie już nie zabijesz.
Mogę, miska przeszkadza.
To ją załóż na głowę.
Dawaj na automaty.
Na co?
Automaty.
Nie, ja na skołty.
Co? Co za krzta! Czekoladę mam jeszcze. To jest kawałek czekolady.
Nie, może
Łapka w górę do tego filmiku.
Widziałeś jego jaja?
Właśnie mnie swędzą.
O nie, CD przelatuje. Cześć, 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 cześć. Mogę cię zjeść, tylko mi to...
<laughs>
Stary, dawaj teraz na shotguny. Dawaj na shotguny.
Przykro mi, ale za późno.
Pecha masz, szoty. Jeszcze amunicja, o. Dobra.
Jeszcze mam podejść, tak, do ciebie.
No. No dopiero idę. Bam, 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 bam. Kupuj shotguna. <laughs> Lol. Oby fygy. Ale urwał. <laughs> Ten mnie nie może zabić. Ale gówno shotguna kupiłeś.
Wiem, nie stać mnie na lepszego.
On się tak nazywa. Gówno shotgun. Stary, ja dosłownie żygam kasą.
On wali gównem.
Jakbym tyle miał w realnym świecie. Wow. Ała, no przez słup. Brz, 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 brz.
Dawaj shotguna.
<laughs> Shotguna wziął. Dawaj na te shotguny.
Na shotgunu?
No, na tego, co mi wziąłeś. Złodzieju. Bum. Reloading, szmato.
Stać cię na niego? Co?
Nie.
O, jak mi przykro. Jestem taki smutny. Headshot. Tak, jest stać się.
Wierzę się w język przez ciebie.
O. Headshot znowu. Ty w ogóle tak jakbyś chodził i strzelał spacją. No to tak wygląda. Chodzisz, nie ruszasz tą strzelbą, tylko po prostu idziesz prosto i se stoisz.
Bo jem czekoladę.
A potem ludzie się będą dziwić, czemu masz brązowe usta. No dawaj, dawaj, dawaj.
Jak myślisz, co to jest Rocket Load?
Nie wiem. I nie obchodzi mnie to.
Totalnie dla ciebie.
Ło, zabrałeś mi połowę HP.
No na pewno.
Cześć. Pozdrów Marlenę. Cześć. Jakim cudem? A tu szmaty miał. Nie zdążysz, nie zdążysz. Tak się bawimy? No.
Ty też masz autoszmatę.
Tak się bawimy, spoko. To się bawimy.
Na autoszmatę.
Zostało mi 100 HP.
Co, zostaw!
Jak słaby jest. O, już tak mało punktów i następny ten. Znaczy nie punktów, tylko tych.
Jo!
Jeszcze tylko dwie odznaki. I następna randka.
Jak będziemy stać, to kupię krowę.
Powodzenia.
To jest takie celne.
Czy jeszcze musisz na to uzbierać kasę. A cały czas padasz.
O.
Omg. Dobra, jeszcze dwie rundy i kończymy.
Może to
Co?
O tak?
Jaki cituch! Cituch! No i stary, i teraz cię rozjadę. Teraz cię, stary, rozjadę.
Mam twoją autoszmatę.
Ja mam teraz taką giwerę, że cię na ułamki powalę.
Na ułamki. Ułamki, ułamki, ułamki. Ty się intrygujesz w ułamkach. Jaka giwera, ty.
Drrrr.
Co to było za gówno?
<laughs>
Co to było?
Z krowy.
Co to było? Co?
To jest krowa.
Mi nie stać.
O, jestem kapral. Klękaj, szmato, przede mną.
Mi nie stać na nią.
Zabiję cię, piczko, piczko, piczko. Piczko. Z krowy piczkę, z krowy. Fuck, zostaw tą krowę.
Moja, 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 moja! Jest!
No tak, ja mnie stać na drugą. I co ci, jamniku? I cię zjadę krową.
Na jaką?
Piczko.
Na długą. Jaki ty?
Jaki cheater, nie?
16 HP.
<laughs> Tak, 16. Stary, teraz cię zjadę.
Jak zawsze.
Moja krowa cię trafi jednym hitem i padniesz.
Gdzie to?
Rozerwie cię na szczępy. Wybuchniesz.
Otóż moto. Wow.
Ła.
Wow. Wow.
Jaki aimbot, nie? Nie no dobra, teraz padniesz.
Fuck ty.
Nie!
Spapałeś się.
Duszę się.
To dobrze.
Robisz mi reanimację serca?
Dobra, ostatnia runda i kończymy.
Ja reanimację serca. Jaki bezsens. Chciałem powiedzieć przeszczep, a przyszło mi co innego.
Jaki aimbot! Dobra, chodź, kończymy. Nawet broni już nie kupuj, bo się nie opłaca. Chodź tam na tego bombside'a. O mój Boże, nie ma to jak biała całuje murzynkę, nie? No nie strzelaj, chodź tu.
Dobra.
Frajer. Frajer.
Czekaj, nie, no, nie bij.
Frajer.
Nie bij!
Ile masz hapa? No co za nob?
Dobrze ci tak, okej, no.
Dobra, chodź się już ogarnąć.
Żegnaj się.
Ustawić się chodź.
Żegnamy się?
No, ustawiamy się, chodź.
Może wreszcie.
<laughs> Niestety musiałem. No, mam mało HP przez ciebie.
Chyba spoko.
Piczko. Odwal się.
Ej, no, nie bij. Kurwa.
A ty nie doskoczysz?
Wsadził mi tarczę w dupę, nie?
Co za nob.
No by.
Ej, ty naprawdę jesteś nob. Dobra, chodź się ustawić. No, ej, bo to się przedłuża, nie?
Masz limit przepowie na YouTube.
Nie mam, usunąłem sobie. Poprzez wysłanie SMS-a. No strzelaj we mnie. Fuck. Brr.
Oła!
Żartowałem.
Jo, żartowałem, całe HP prawie mi zabrał. Żartowałem.
Tak? A ile masz? Brr.
W powietrzu. Okej.
Już tam mieć dolecieć. Ej, no dobra, chodź się już ustawić.
A nie dam serio się ustawić. Trzeba to zakończyć w końcu. Chodź już ustawić, nie zabij mnie. To było dobre, leci.
Chodź się zamienimy kolcami, jo? Daj mi twój kolt, a ja ci dam twój.
Nie.
Trzymaj. Szybko, łap! Rzuciłem ci tutaj! Masz dwa kolcy, tutaj leżą! Tutaj!
LOL! Dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, mówi dla was Polski Ninja i...
CD, ano.